Cześć, witajcie w kolejnym odcinku AliExpress. Wybaczcie, ostatnio niestety nie było odcinka środowego, ale no nie wyrabiam. Mam bardzo dużo pracy i no i przepraszam, ale jakiegoś dnia na pewno to nadrobimy. Możliwe, że w następną środę coś więcej zrobimy, albo niekoniecznie wyjdzie w praniu tak naprawdę. W dzisiejszym odcinku będzie ta oto paczuszka, a dokładnie oświetlenie rowerowe. Dzisiaj nie będzie narzędzi. Otwierz-, otworzymy wszystko, co jest, co zawiera zestaw. Tu są gumeczki na kierownicę pod różne średnice, z tego co widzę. Tu jest opakowanie z baterią, futerał, który możemy wziąć, zamontować na ramę albo do mostka od spodu. Więc jak chcecie to zamontować, to już jest wasz, wasz wybór. Kabel jest dość długi. Tu mamy ładowarkę, dokładnie. Zasada jest prosta. Tu ładujemy, a tu sobie to podpinamy. Jest to fajnie zrobione, bo jest to szczelne. Tu nie wiem, czy to widzicie. Tu jest uszczelka. Więc to robimy w ten sposób. Jeszcze to możemy sobie skręcić, zabezpieczyć kolejną nakrętką. Mniej więcej tak ten zestawik wygląda. To jest Solar Storm. To jest akurat ta wersja ma pięć tysięcy lumenów. Ten zestawik, jak widzicie, za niego zapłaciłem osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt cztery z przesyłką. Ciekawostką jest to, że w Polsce też to można kupić. Eee, w ogóle wysyłka jest z Polski. Kupione przez AliExpress, wysyłka jest z Polski. Przyszło mi to w cztery dni. Jak sprawdzałem gdzieś na polskich stronach, to średnio kosztuje około stu złotych. Może pewnie jakbym głębiej poszukał, to bym to znalazł, ale nie znalazłem, więc kupiłem przez Ali z wysyłką i po czterech dniach miałem to w domu. Przejdziemy może sobie teraz na zewnątrz, bo tu teraz to tak wygląda. Są trzy tryby świecenia. jeden, dwa i trzy. Możemy sobie porównać na ścianie. Przejdziemy sobie teraz na zewnątrz, więc widzimy się w ciemnościach. Więc jesteśmy na zewnątrz, mnie nie widać i uwaga, robimy światło. Więc może siebie oświetlę, a nie, może nie. <laughs> e, to jest jedynka, to jest dwójka, to jest trójka. Jak widzicie, oświetlamy korony drzew. Wszystko. Naprawdę to bardzo, bardzo mocno świeci. Możemy sprawdzić wszystko dokładnie. Lasy, nie lasy, wszystkie korony drzew. Tu sobie o, oświetlimy nasz bunkier. Tak na poważnie uważam, że to jest dość fajne. Przejdziemy sobie do środka. Więc jesteśmy z powrotem w środku. Ja oceniam bardzo pozytywnie ten zestawik. Przede wszystkim jest wodoodporny. Eee, stąd jest tutaj ta nakrętka, żeby to wszystko było szczelne, można jeździć w deszczu. Tu jest ta nakrętka. I tu widzisz, że wszędzie są uszczelnienia. Tu jest w ogóle lampka, jeśli chodzi o poziom zużycia baterii. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak długo świeci. Musiałbym to testować dłuższy czas.
Tu jest dość duży akumulator. E, zaraz powiem w sumie jaki, bo zapomniałem. Jeśli chodzi o pojemność tej baterii, to jest osiemnaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt. E, ja to oceniam dziewięć na dziesięć. Nie testowałem tego tak naprawdę na dworze, jeśli chodzi o żywotność baterii i jak wygląda to w warunkach, no w lecie pewnie fajnie, zobaczymy tak naprawdę zimą. E, więc wstępnie temu daję dziewięć na dziesięć. Dużo osób taką lampkę już ma. E, jak do mnie przychodzą rower na serwis, to już ją widziałem nieraz, więc obstałem, że jest dość fajna i w atrakcyjnej cenie. E, niekoniecznie może kupiona na AliExpressie, tylko w Polsce, bo też jej się da kupić na Allegro, tylko są nieco droższe. E, myślę, że tyle. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. E, poniżej oczywiście znajdziecie opis do linku, gdzie to zakupiłem, na jakiej aukcji, e, za te osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt cztery. E, tyle. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie, zajrzyjcie naszego Instagrama oraz Facebooka. Do zobaczenia.